Witam serdecznie na kanale Pyszny Zakątek. Dziś kolejna odsłona keto pralinek, ale dla urozmaicenia są to pralinki trzywarstwowe. Są naprawdę bardzo smaczne i odżywcze, zatem polecam wypróbowanie tego przepisu. Składniki jak zwykle znajdziecie pod filmem, a teraz przechodzę już do wykonania. Pierwsza warstwa, nic innego jak masło rozpuszczone. Dodajemy do niego zmielone już wcześniej orzechy i mieszamy. Jeśli warstwa ta będzie Wam się wydawała zbyt mało słodka, można ją oczywiście dosłodzić na przykład ksylitolem bądź innym słodzidłem. Tak przygotowaną mieszankę wykładamy jako pierwszą warstwę do foremek silikonowych, ale jeśli nie macie takich silikonowych foremek w domu, można również wykorzystać jakieś pudełeczko wyłożone papierem do pieczenia i później po ochłodzeniu po prostu pokroić w mniejsze kosteczki. Dogniatamy lekko te składniki do dna i odstawiamy na bok. Będziemy przygotowywali już kolejną warstwę. Tym razem warstwa będzie to serowa. Tutaj też nic prostszego, jak po prostu mielony twaróg, który dosładzamy ksylitolem bądź innym słodzidłem. Dokładamy dwie łyżki sera mascarpone i mieszamy te składniki. Na końcu dosypujemy taką sporą garść orzechów rozdrobnionych. U mnie są to orzechy włoskie. Będą nam ładnie chrupały już w całej pralince. I tak wymieszane składniki wykładamy do silikonowych foremek jako drugą warstwę. Możemy ją później od razu wstawić do lodówki na czas przygotowania tej kolejnej czekoladowej warstwy.
Przechodzimy teraz do trzeciej warstwy, tak jak już wspomniałam, i ona jest naprawdę bardzo prosta. Również jest to tylko ciemna czekolada ze śmietaną i z masłem, rozpuszczona na taką czekoladową polewę, którą chwilkę przed wylaniem na pralinki musimy ostudzić, to znaczy przestudzić, nie do końca ostudzić, bo ona nam zgęstnieje. I tak przestudzoną polewę wylewamy jako już wieńczącą warstwę naszych pralinek, po czym wstawiamy do lodówki na około dwie godzinki. Ja tak naprawdę wyjmuję przed jedzeniem, bo smakują mi one takie schłodzone najlepiej, ale tutaj można to według waszego smaku zastosować. Praliny są znakomitą przekąską, bardzo odżywczą również. Dla dzieci, chętnie po nie sięgają zresztą. Są takie urozmaicone, więc myślę, że będą taką atrakcją na stole i każde dziecko po nie sięgnie. Jak również dla dorosłych na diecie keto. Zachęcam do wypróbowania przepisu raz jeszcze i życzę smacznego. Dziękuję za obejrzenie filmu.